Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować karty ekskluzywne, czyli z autografami, z kartami, gdzie są koszulki zawodników, które mam na wydaj, czyli nie są już potrzebne w mojej kolekcji. Mogę je wymienić za coś, co mi brakuje, albo odsprzedać. Zaczniemy tutaj z prawą stroną. 5 takich kart z koszulkami z Bundesligi. Bardzo fajne kolory, fajni zawodnicy, na przykład Mats Hummels z Borussii, żółta koszulka. Następnie Kevin Volland z Hoffenheimu, niebieska, bardzo fajny haft, jak tutaj widzicie. Następnie Dominik Stroh-Engel z Darmstadt, biała koszulka. Następnie Clemens Fritz z Werderu i też bardzo fajny haft zielony z takimi białymi wolnymi miejscami. I ostatnia koszulka, piąta, tutaj dwukolorowa, Tim Matavz z Augsburga, biało-czerwona koszulka. Czyli to jest 5 takich kart z koszulkami z Bundesligi. Następnie mamy tutaj, moi drodzy, z Topsa Champions League autografy takich zawodników jak Arteta z Arsenalu, następnie Miguel Veloso, Dynamo, Patrick Herrmann, Borussia Mönchengladbach, Sven Kums, to jest Gent, Dejaegere, również Gent. Tutaj mamy kolejnych zawodników. Olivier Giroud, no niestety nie w koszulce Milanu, bo bym sobie zostawił, tylko w koszulce Arsenalu. Następnie Selçuk Inan, Galatasaray. I z Borussii Mönchengladbach jeszcze jeden zawodnik, Patrick Herrmann. Następnie mamy tutaj z Futury kilka autografów. Jest Schneiderlin, koszulka Francji. Następnie Blind, Holandia. Co dalej? Tu mamy Aruna Dindane, autograf z Wybrzeża Kości Słoniowej, zawodnika. Co jeszcze tutaj takiego z tej kolekcji? No nie widzę. Następnie Immaculate. I tutaj mamy również kilka kart z tej kolekcji. Na 55 Hector Bellerin w koszulce Hiszpanii. Dalej. Tutaj mamy Jesusa Coronę. Podwójna koszulka 20 na 25, koszulka Meksyku. I z Ukrainy Andrzej Jarmolenko. I tutaj jest limit 28 na 49.
Z Topsa Champions League Trippier autograf w koszulce Tottenhamu. Następnie Select. Z Selecta mamy tutaj z Wybrzeża Kości Słoniowej Gervinho i Yaya Touré, podwójna koszulka, a tutaj Gervinho sam. I tu jest limit 161 na 199, a tutaj 98 na 99. Następnie dwie karty z Brazylii, czyli Pele i Marta, królowie futbolu, król i królowa. Bardzo wartościowe karty już od dłuższego czasu, bardzo popularne. Następnie mamy tutaj Spectre, autograf Carlosa Backi z Kolumbii. Co dalej? Mamy tutaj Manuela Neuera z Black Gold. Limit 16 na 50. I tutaj również Manuel Neuer, gwiazda z Black Golda. Tutaj mamy jakieś inne jeszcze autografy zawodników jak Danny Williams 2 na 25. To jest z Major Soccer League, czyli Stany Zjednoczone. Następnie tutaj Arteta, jeszcze raz autograf w koszulce Arsenalu. Darlington Nagbe, Portland Timbers, Topps Chrome. Z Aficionado mamy Fernando Gago autograf 13 na 49, taki limit. Z Revolution autograf Verrattiego w koszulce Paris Saint-Germain. No i tutaj coś fajnego. Robert Lewandowski. Mamy z Donrusa kartę. I tutaj taki pliczek różnych limitów. Jest tutaj Bobby Wood. Limit 43 na 99. Następnie Rui Patricio. Tu jest limit 240 na 250. Thomas Lemar 102 na 150. Edin Dzeko 9 na 25, czyli tutaj to już jest niski limit. Z Selecta mamy Finnbogasona, Islandia 13 na 30. Courtois, Belgia 153 na 199. Clint Dempsey, tu mamy limit 91 na 199. Dynamic Duos, Wilshire Henderson, tu jest limit 220 na 249. Dżagojew z Rosji 40 na 2 na 299. Z Aficionado koszulka Kevina Mirallasza. Następnie Darlington Nagbe Tu jest limit 243 na 249. Selçuk Innan Select 32 na 125. Hector Herrera Meksyk limit 265 na 299 i Christian Nemeth limit 96 na 149 z Węgier. Czyli to są takie karteczki, które no nie są już mi potrzebne w kolekcji. Chętnie się ich pozbędę. Tak jak mówię, albo wymianka za coś, co mi brakuje, albo mogę odsprzedać w jakiejś fajnej cenie. Ok, to by było na tyle z mojej strony. Jeżeli ktoś zainteresowany, to będziecie mieć mój e-mail albo napiszcie po prostu na Messenger odnośnie kart, które byście chcieli zakupić czy wymienić. Także czekam. Z mojej strony to wszystko na dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!